Siema, druga część z ruin, listopad. Dzisiaj jak to znowu nagrywam, to jest 16, ale wam to daję 18 listopada. No. No i tak to wygląda, dobra. Takie widoki są. Słychać pociągi. No. A teraz zobaczmy, jak jest tam na dole. Ale za chwilę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby was nie ominęły filmy. To jest film. No w sumie to druga część z okazji 78 subskrypcji. Dlatego idziemy teraz tam na dół. A kurwa, teraz trzeba zejść. Wróciłem na dół. Mieliśmy z latarką pójść, ale to w następnym roku. W kwietniu możemy pójść z latarką tutaj. O kurwa, już jest ciśnienie. Ja pierdolę. Kurwa, nic nie widzicie znowu. Ale może będzie ten kamień. Postaram się wyciągnąć. O kurwa. Jest. Jeszcze raz go zrzucimy. Dzisiaj. Patrzcie na to. Ledwo co. Jeszcze się pierdolnęłem. Dobra. Znów go zrzucimy i przyjdziemy po niego w kwietniu. I w kwietniu wiecie, co zrobimy? Jeszcze nie wiem. No to kurwa znowu się muszę wdrapać na samą górę. No ale chociaż to jest. Zaraz się widzimy. Okej. Kurwa, to kuraki. Mamy ten kamień legendarny. Tak, kurwa, to jest on. To będzie dla nas kamień legendarny. No. No to rzucimy go. I jubdu na dół. Możecie zrobić zdjęcie sobie. Screena. Ja sobie z nim zrobię fotkę. Kurwa. Kurwa mać. Nie zrobię chyba.
Ja pierdolę. Dobra, to takie kurwa fotka będzie. Tak nie zrobiłem zdjęcia, ale chuj. Dobra, spuszczamy go na dół. 5, 4, 3, 2, 1. Słuchajcie tego dźwięku. Zobaczymy go dopiero w kwietniu 7 może. No. Albo 16. Albo może kurwa się 18. O. 18 kwietnia 2026 roku kurwa idziemy tutaj i będziemy go kurwa brać stąd. I kurwa sobie wezmę, ja pierdolę, na pamiątkę, no. No i kurwa teraz muszę kurwa zejść. Kurwa musimy teraz iść kurwa po rower. A jeszcze sobie pogadam z wami teraz, bo mi się nudzi. Ja nie będę teraz włączał kamery. O chuj, się wjebałem teraz. Ja pierdolę. Ej, o, kurwa tak to wygląda, kurwa. To jest w chuj. Kurwa, karciste, pieczciste, kurwa. Ja pierdolę. Zobaczcie na tą dżunglę pierdoloną. No. No to kurwa idziemy. O chuj, o w dupę, o kurwa. O chuj, wypierdalaj. O kurwa. O kurwa, mokry chuj teraz jestem. Ja pierdolę. Żebym się teraz ujebał. Kurwa mać. O chuj, pa na to. Tędy pójdziemy. Auto trzeba się kurwa schować. Dobra. Ja pierdolę. Tędy może pójdę. O chuj. O w dupę, ja pierdolę. O kurwa, jestem zajebisty. O chuj. Dobra, może tędy. O chuj, pierdolony w dupę. Dobra, zostawiacie teraz łapki, ja kurwa przebiegnę się. Dobra, 3, 2, 1, chuj. O kurwa. Jestem pojebany. O chuj. Kurwa. Mać. Spierdalaj. Kurwa. Wypierdalaj. O chuj. Ja pierdolę. Już wracamy. Kurwa do rowerka jebanego. Ja pierdolę. O kurwa. Wszystko w chuj mokre.
Wrócimy tam w kwietniu. Może nie w kwietniu. O ja pierdolę. Dobra, chuj, wracamy tu w kwietniu 18. Minie równo 4-5 miesięcy. Od listopada jak się liczy, to 5 miesięcy. Jak od grudnia, to 4. No ale policzmy już od 18 listopada, czyli za 5 miesięcy wracamy, kurwa, tutaj po tego kamienia. No, ja się z wami żegnam, kurwa. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję. No i wrócimy tutaj. I jako pierwsze zobaczycie to drzewko, które, kurwa, już będzie miało pąki. No, nara.